Nie, o! Czekajcie, może sobie zapoluję na tego pana. Uuu, jaki piękny strzał! Tylko czemu tam znikł? Proszę, nie znikaj. To jest mój pierwszy upolowane zwierzę. Żeż ja pier... Dobra, no ogółem, bo znalazłem też w tej grze aparat, więc pora się przebranżowić. Teraz nie będziemy strzelać z tej strzelby gównianej, tylko będziemy robić zdjęcia w tej grze. Także zapraszam na serię z fotografowania, a nie ze strzelania. Wejdźmy sobie z moim aparatem na punkt widokowy. Kto by tam narzekał? Widoki w tej grze są akurat fajne, więc chyba tylko dlatego będę w to grał. No idź na górę. I cyk! Zdjęcie od razu na wstępie, bez zastanowienia. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Można tu wejść? Halo. O, można wejść. Dzień dobry. Ja tu chciałem jakieś fajne rzeczy znaleźć, fanty, nie wiem, jedzonko. A wy mi tu jakieś reklamujecie gówno swoje.
Ale gówno!
<gasps> Ale duże! Ale duże to jezioro. Ej, ale widoki to w tej grze są zajebibi, nie powiem. Czekajcie, muszę tutaj cyknąć sobie fotę. O, z tym kawałkiem będzie. Chociaż nie wiem. Najpierw cykniemy taką podstawową. Cyk, a teraz taką lekką artystyczną, że tu byłem. I pyk. Jeszcze te góry. Cyk. Dobra, podejdźmy do tego. Rozejrzyj się, zobaczmy.
Valmont's not only where Hope set up camp, it's also famous for the railroad bridges along the old North Pacific line. Keep an eye out for them if you can in between blacktail hunting. Or why not use them as vantage points? I once bagged a whitetail from the Roonachee Bridge.
O, no i to ja rozumiem. Tu się przynajmniej ma się po co przychodzić, żeby odblokować rejon i zobaczyć, co tu mamy ciekawego. No i pooglądać widoczki. Także tak, będziemy zaliczać sobie.
Jak on ma siłę w ogóle biec? Powiedzcie mi wy. Co to jest? Nie no, jeszcze się wysrał po drodze. Ja nie wiem. Chłop dostał dwa razy w łeb. Biega wykrwawiany i jeszcze się wysrać zdążył. No ja nie wierzę. Nie ostrzegaj mnie. To ja ciebie ostrzegam. Ty już jesteś po dwóch strzałach. Zamknij się tam. Idę dokończyć robotę, którą zacząłem.
Widzisz mnie?
Jest! Widzę. Widzieliście go?
Chyba widzisz mnie?
Ja go widziałem. Jak wy nie widzieliście, to ślepi <laughs> jesteście.
Are you fucking blind? You can't see me.
Takie bydle tam chodzi. Czekajcie. Jest! Siemanko. W dupę ci strzelę. Albo może trochę lekko podejdę. <gasps> Odwrócił się. No! Dostał! Nie, nie, biegnie tu! Idź ode mnie! Jezusie, jak się przestraszyłem.
Always look on the bright side of life.
No, chłopie. Ty się zesrałeś ze strachu.
Nie skurwysynu, nie posrałem się w gacie, daj mi kurwa żyć.
Tylko że czemu tempo krwawienia jest bardzo małe, jak dostał 3 razy? Chyba że nie wiem, że to faktycznie jakiś inny jest. Ale to bez sensu, no. Zaraz się będę... O! Jest niedaleko chyba. Będę się musiał tłuc z tym niedźwiedziem normalnie. Chodź na gołe piąchy, a nie. Będziesz uciekał. Nie. Mam dla was złą wiadomość. Trzeba wchodzić w szuwary. Cholera jasna. Wszedł w te trawy. Chociaż? Może przebiegł obok? Nie. Jezus. Dobra. Nie ma co. Wchodzimy. Co mi tam, najwyżej mnie zabije. Ale może to ja zajebę jego pierwszy. Nie wiem, nie wiem. No i znowu biegnie. Co jest? W sanatorium byłeś, że taki zdrowy? No i nadal spierdziela.
Do sanatorium.
Dawaj, gonić go. Goń go, chłopie!
ダメ、体が動かない。
Widzisz mnie?
Widzę go, widzicie? Tam biegnie. <laughs> Jezus, ten chłop ma siłę normalnie. No dobra, weź ryknij tutaj, bo nie wiem, gdzie jesteś.
No
I się boję trochę.
Roar.
Daj mi znak, że tu jesteś, błagam.
No.
Co to są za dziwne ślady? Co tu się stało? <gasps> O mygy! A, mamy go! Ale szanuję cię, niedźwiedziu, ty chyba energole wypiłeś przed tym walką, bo normalnie tak biegał, jak jakiś powalony. Dobra, ale mamy go. Czekajcie, zrobimy zdjęcie na pamiątkę.
If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve.
Kurde! Wziąłem go, no nie! <laughs> Dobra, to nie był ten niedźwiedź w ogóle. No zobaczcie, brak trafienia w organ żywotny. Chyba że to w serce miałem trafiać, no ale jak niby? Ale w brzuch dostał, no to... Jesus. Nieodpowiednia amunicja dla tej zwierzyny. Ale ty wal się. Samouczek mnie tego nie uczył, żeby nie polować na niedźwiedzia. Tak na początek sobie zapolowałem. <laughs> Jestem głupi. Macie tutaj mój okaz. Chciałem mu zdjęcie zrobić jeszcze przed, ale nie wiem, może będę jeszcze mógł. Teraz zrobić tutaj. Zapisz zdobycz. No zapisz. Dobrze, mam trofeum z niego i zatwierdź.
Bravo! Wow!
Ile mam gotówki? 1738 chyba. Dobra, nie poszło źle, także dziękuję wam za ten wstęp. Tak na początek sobie zapolowaliśmy na niedźwiedzia, a co się będę na króliki rzucał. <laughs> No, także mam nadzieję, że taki wstęp do miniserii się wam spodobał i bye.